Jeżeli chodzi o życie Polaków tutaj we Wrocławiu, było tutaj tyle Polaków, że gdy człowiek przyszedł do lokalu, usiadł przy stole i zaczął swoim ziomkiem rozmawiać po polsku, a drugi usłyszał o tym, no to powiada, przystąpił do nas i powiada, ja jestem też Polakiem. W takim lokalu, jak się tak zaszło, to trzeba być był pewien, że tam prawie, że ludzie wszyscy rozumieli po polsku. Otóż tu, gdzie te drzewa właśnie rosną, tu stał wielki gmach. Nazywał się tak zwany po niemiecku Vinzenzhaus. I tu żeśmy się gromadzili, tu żeśmy odbywali zebrania, tutaj ćwiczył ten młodszy oddział Sokoła, starszy oddział. Organizacja Sokół to nie tylko, że była towarzystwem gimnastycznym Sokół, bo myśmy przychodzili na, na lekcje, to w ten czas rozdawano zeszyty i tam trzeba było się uczyć również pisania i mówienia po polsku. Sokół bardzo wychowywał wzorowo młodzież naszą, także Sokół odgrywał w ten czas wielką rolę, żeby każdy był przywiązany do tej naszej tradycji, do naszych obyczajów i do naszych wszystkich tych rzeczy. My się oglądali za własną siedzibą i nadarzyła nam się taka, taka sposobność wydzierżawić po adwentystach na tak zwanej dawnej Heinrichstrasse. Dzisiaj jest ulicą Niedzielskiego. Tutaj w tym, do, w, ty, w tym miejscu zaczęło się dopiero życie. Myśmy byli przecież troszeczkę rozszarpani w tych, w tych towarzystwach, a chcieliśmy mieć taką naczelną organizację Polaków. No, trzeba było tutaj sięgnąć dalej. Chcieliśmy mieć pewne prawa, a żebyśmy mogli też i stanowić o niektórych rzeczach, bądź to przy wyborach, bądź to przy innych rzeczach, żebyśmy jako Polacy, obywatele niemieccy, żebyśmy mogli też i troszeczkę tę sprawę ku dobra naszemu obrócić. No i zawiązał się Związek Polaków w Niemczech jako naczelna organizacja wszystkich Polaków, która, które tutaj w Niemczech były. No i myśmy w ten czas, y, zostałem tym pierwszym mężem zaufania. Ten Związek Polaków to nie tylko był samym Związkiem Polaków we Wrocławiu, ale on obejmował cały Dolny Śląsk. Cały Dolnośląsk, średni i dolny. Tutaj nasz Związek Polaków, coś koło trzysta czy ileś było członków zarejestrowanych tutaj, ale no, pięć sześć razy więcej może było, było, może więcej nawet, gdyby wszyscy byli należeli Polacy, którzy tutaj się znajdowali. Obok tych wszystkich miejsc spotkań, które